Jerzy Waldorff, postać niezwykła w polskim życiu kulturalnym, przyjaciel Karola Szymanowskiego, gdzie tylko mógł, upowszechniał jego muzykę, dla nas pozostaje wciąż tym samym człowiekiem zainteresowanym nie tylko przeszłością, ale i współczesnością. Nagranie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego.
To jest cała galeria graficzna, można powiedzieć. Feliks Topolski tu wisi, tutaj wisi taki nadworny rysownik marszałka Piłsudskiego, który malował Paderewskiego. Tutaj jest Wyczółkowskiego Chopin. Tutaj ma pani Maja Berezowska, to mnie prezydent ofiarował, jak składał mi wizytę Wałęsa. I tak to wygląda. O, tu jest taki, ma pani kaganek czarny, kamienny, zaraz on nie jest kamienny, tylko żeliwny, który w wielu pokoleniach dworów naszych służył w przejściach, gdzie nie było lamp naftowych ani olejnych. Tutaj w środku był olej, tu był knotek i on tak świecił, oświecał przejścia. Taki sam kaganek jest w sypialni Radziwiłłów w Nieborowie. To mieszkanie, w którym pani jest obecnie, to jest małe muzeum. Ja dlatego je dostałem od rządu, bo przecież ja je dostałem w roku siedemdziesiątym trzecim, czyli jeszcze za komuny. A ja nie należałem do żadnej w życiu partii. Czy pani da wiary, że ja nie należałem nawet do Sodalicji Mariańskiej?
Dam wiarę, bo jest pan duchem niezależnym.
Otóż to. Ale dzięki temu, dzięki pracy, dzięki pisaniu książek, właśnie przecież wyszło to wydanie ośmiotomowy wybór moich książek w Książce i Wiedzy. Dzięki temu ja dorobiłem się tego mieszkania, w którym w tej chwili mieszkam i gromadzę wszystkie zabytki. Wiele rzeczy, które tu mam, to są prezenty od moich wielbicieli. Pani tu siedzi naprzeciwko takiego instrumentu, który był poprzednikiem pianina. Nazywał się Pantalion.
Śliczny, piękny.
To jest dar dwóch starych pań, które to jedno ocaliły ze swojego majątku siedleckim i one ofiarowały mnie to. Także widzi pani, wszystko w kółko idzie. W roku sześćdziesiątym siódmym Pan Bóg, nierychliwy, ale sprawiedliwy, w zamian za nasz mały, śliczny, ale mały dworek w Poznańskim, dał mi ni mniej, ni więcej, tylko Radziejowice.
Radziejowice należały do hrabiego Edwarda Krasińskiego, który w pewnym momencie sprzedał je swojej kuzynce Marcie Krasińskiej, właścicielce królikarni w Warszawie, po to, żeby za te pieniądze wybudować bibliotekę Krasińskich naprzeciwko konserwatorium na Okólniku i żeby jeszcze wesprzeć finansowo budowę Teatru Polskiego przez Szyfmana. I zrobił to wszystko. Po czym zaczęła się wojna. Jego Niemcy wzięli i wykończyli w Mauthausen, a biblioteka Krasińskich posłużyła tym świniom na to, że jak już wyrzucili całą ludność z Warszawy, to do biblioteki Krasińskich Niemcy zwieźli najcenniejsze rękopisy, jakie były w jakichkolwiek bibliotekach warszawskich i tam je spalili. Między innymi tam spłonęła sławna fotografia Chopina, dagerotyp jego, taki posępna twarz, nieprawda? I tam spłonął jego dziennik sztutgarcki. Tylko że dzięki Bogu te rzeczy były sfotografowane i można je było z tych fotografii odtworzyć. Ale Niemcy to tam spalili. No a Radziejowice. Po wojnie były bardzo dziwne dzieje Radziejowic, bo przez czas okupacji Radziejowice były domem no, takim rekonwalescencyjnym dla rannych żołnierzy niemieckich. W zameczku, który tam jest taki, była siedziba gestapo i rozwałka ludzi, którzy im się nie podobali. Po czym jak oni się wynieśli, to cały ten interes razem objęła Gospoda Ludowa, zdaje się, tak to się nazywało, czy może inaczej, jakaś taka ludowa organizacja. No i pierwsze święta Bożego Narodzenia urządzono tam. Ale oczywiście bez naszego jeszcze udziału, bo to należało tylko do tej gospody ludowej. No i młodzież zaczęła tańczyć w sali dawnej balowej pałacu, ale ta sala była budowana, chwalić Pana Boga, sto pięćdziesiąt lat wcześniej na drewnianych balach, a żołnierzy ludowej przypomniało się, że w Warszawie najmodniejszym tańcem jest ćwist. Więc zaczęli tańczyć tego ćwista. A jak zaczęli ćwista, to razem z podłogą znaleźli się na parterze.
Po czym całe to towarzystwo zostawiło ten pałac i pałac był w ruinie. Kiedy przejęło je Ministerstwo Kultury. I Ministerstwo Kultury bardzo pięknie i starannie je odbudowało. Dwukrotne restauracje już miało. Pierwszą w roku sześćdziesiątym chyba szóstym, w roku sześćdziesiątym siódmym po raz pierwszy tam pojechałem, a potem następną to jakieś dwa lata temu. I przez cały czas zawsze tam jestem i tam jest taki apartament C, apartament, który jest zawsze dla mnie zarezerwowany i gdzie ja napisałem większość moich powieści i moich książek i gdzie co roku jeździmy.
Która z pana książek jest ta najbardziej ukochana?
Proszę pani, są dwie powieści. Jedna powieść, która opowiada o całej mojej młodości warszawskiej, to się nazywa Dolina Szarej Rzeki, a druga powieść to jest Fidrek. To jest moja pierwsza miłość w życiu. Zresztą w tej książce nie jest to ukryte, więc ja nie mam co ukrywać, że to była miłość do pięknego chłopca bardzo.
Jak dalece pana książki są fikcją, a jak dalece są zaczerpnięte z rzeczywistości?
To bardzo trudno powiedzieć, bo zasadniczo one są, jakby to powiedzieć, fikcją splecioną z elementów rzeczywistych. Na przykład jedyną postacią prawdziwą w całej Dolinie Szarej Rzeki to jest Paderewski. I opisany jego wjazd do Warszawy. Ja go oglądałem z okna tej kawiarni wtedy Galińskiego. To jest jedyny autentyczny, a reszta to są wszystko postacie wymyślone, ale wymyślone w powiązaniu z rzeczywistością. Jest taka matka. Więc jeżeli chodzi na przykład właśnie o Dolinę Szarej Rzeki, to tutaj niby postacie są wszystkie prawdziwe, a jednak nie. Śmierć mojej matki jest opisana taka, jaka ona była, ale, ale jednak inaczej. Bo tutaj, jeżeli pani sobie przypomina, to moja ciotka umiera w zakonie podczas nabożeństwa. Wszystkie siostry się modlą i nie dopatrzyły, że ona sparaliżowana została z papierosem w łóżku i umarła. Otóż tak umarła moja matka. Tylko nie w tym szpitalu w Warszawie, a pod Warszawą w takim Wiśniewie. Zaniedbana przez siostry, to się bardzo często zdarza, że są siostry zakonne, które mają całe serce dla Chrystusa, ale ani jednego kawałeczka serca dla człowieka.
I tak było z tą siostrą, która pobiegła na nabożeństwo, zostawiła moją matkę z papierosem w ręku i moja matka żywcem spłonęła w łóżku. A tutaj w tej książce Dolina Szarej Rzeki figuruje taki klasztor, którym przywodzi matka Dominika, która za młodu była aktorką. Otóż tą całą książkę naczytał dla niewidomych na ulicy Konwiktorskiej, naczytał nieboszczyk, przyjaciel mój wielki, Bardini Aleksander. I Aleksander Bardini pytał mnie, panie Jerzy, niech pan powie, kto to była ta siostra Dominika, ta matka Dominika? Ja mu na to powiedziałem, jej w ogóle nie było. To ja ją stworzyłem. Na co Bardini powiedział, o, to duża rzecz. Tak jest w tych moich książkach. To samo jeżeli chodzi o Fidrka. To ta cała młodość tych dwóch chłopców zakochanych w sobie nad Morzem Śródziemnym, to jest prawda, ale reszta już nie. A najtragiczniejsze to jest spotkanie się dwóch starych ludzi pod Tatrami, gdzie okazuje się, że to są oni. Ci, którzy kiedyś się kochali, kiedy mieli po osiemnaście lat. A teraz spotykają się dwie ludzkie ruiny.
To rzeczywiście się spotkał pan z tamtym chłopcem?
Rzeczywiście. Tylko łzy w oczach. Nic więcej. Przypomnieliśmy sobie. Ja nie piszę, jaka to jest miejscowość, ale mogę tu powiedzieć, że to wszystko się działo w Amalfi. To jest taka przepiękna miejscowość na wybrzeżu niedaleko Sorrento, naprzeciwko Capri. I te rzeczy działy się w Amalfi. I my rzeczywiście tam kochaliśmy się szalenie. A potem tak to się dramatycznie rozbiło przez jego głupią ciotkę, która kiedyś była aktorką i postanowiła sobie jeszcze jedną rolę zagrać na własną rękę. Rolę, która rozbije naszą przyjaźń. I rzeczywiście rozbiła ją raz na zawsze. I potem dopiero na późną starość, kiedy on wyjechał na emigrację, był długo na emigracji, wrócił z emigracji, spotkaliśmy się pod Zakopanem u wspólnych naszych przyjaciół i pani domu powiedziała w pewnym momencie do mnie: Boże, ja zapomniałam przecież, że nasz gość zagraniczny tak koniecznie chciał z panem porozmawiać na, na uboczu. I myśmy się wycofali i on mnie raptem zapytał, czy pamiętasz Amalfi? Czy pamiętasz młyn?
I ja nic innego nie miałem do odpowiedzenia, tylko łzy w oczach. I on też.